Cześć wszystkim. Yy, Punkty witalne w samoobronie, to zahacza temat o kubotany, to jest akurat długopis taktyczny, w zasadzie niczym się to nie różni. Mógłbym trzonek od, od tego od tłuczka do kartofli wziąć i, i też jest. Yy, jedno i to, jedno i to samo, tak? Natomiast ciekawa jest koncepcja tutaj tych takich zakończeń coraz takich ostrzejszych w tych kubotanach, w tym długopisie taktycznym, że jest takie naprawdę ścienione. No, ma plusy i minusy. O, wiem, co tam jeszcze wtedy mówiłem. Dlaczego warto znać te letalne rozwiązania? O tym zapomniałem. Dlaczego warto znać śmiertelne rozwiązania? Bo jak wiecie, jak kogoś zabić, to też wiecie, jak tego uniknąć i nie zrobicie tego przypadkiem, nie? Także to odnośnie poprzednich y, y, live'ów. O, szybciutko wbijają. Także, <clears throat> kochani, jest wiele nie, nieporozumień co do punktów witalnych w samoobronie, yy, punktów tam uciskowych, yy, używania kubotanów. I to, to się z tym bezpośrednio wiąże, ponieważ główny nurt stosowania kubotanu jest taki, że Bartek mnie trzyma, yy, ja wykonuję przechwyt, naciskam i Bartek, no, i Bartek tam już się rozkłada, błaga mnie o życie, yy, ten, błaga mnie o życie i, i w ogóle już jest rozwiązany, przepraszam za to, że żyje, odnosi mi zakupy do domu i, i nic mi już nie robi, nie? Yy, czy to jeśli chodzi o kubotan, czy, czy ataki rękami, yy, bo tutaj tak samo można, że tutaj on już jest pozamiatany albo coś tam, coś tam. Są miejsca wrażliwe na ciele, natomiast no pytanie, jaka jest sytuacja i czasami, czasami może wyjść tak, że jakieś takie coś tam zadziała. Jak wujek na weselu yy, coś tam za dużo furczy, a taki już jest tam, ma swoje lata, pięćdziesiątka, taki już kurde ten trochę wypity i coś tam, to jak go gdzieś tu ściśniemy za, za żuchwą i go usadzimy, to tak, to to może zadziałać. Natomiast jeśli ktoś nas atakuje, zupełnie inny stan umysłowy, więc takie tam uciski yy, nie wszystkie, nie wszystkie, nie wszystkie mogą działać. Większość, większość nie, nie zadziała. Zresztą było widać nieraz, widziałem nieraz przy trzymaniu normalnie tu za oczy i on trzymam, tak, że teoretycznie nie ma jak się wy, wycisnąć, ale przy tym nacisku i zaczyna czepać głową i, i już, już to się wszystko ześlizguje, tak? Więc to nie jest taka prosta sprawa. Trzeba do tego do, umieć dojść, trzeba umieć zastosować. I tu właśnie, że pokontynuuję z poprzedniego live'a temat, że tam bo kombaty i krav magi są do maksymalnej skuteczności, że o i atak na oczy i mówię, to nie jest takie proste. Zrobię tu atak na oczy i Bartek zaraz zacznie, no normalna reakcja.
Nie, to, to nie działa tak, że ktoś jest sparaliżowany, bo, bo ojejku, moje oko.
A!
Nie, to tak nie działa. Yy, zacznij się szarpać, machać, zrywać, nie, nie, nie zrobimy poważnej krzywdy, a już mu rośnie poziom zagrożenia, yy, no i już yy, poziom nieprzewidywalności jak najbardziej i, po, i poziom chęci yy, rozwalenia nam ryja o krawężnik yy, też mu rośnie.
Poziom nieprzewidywalności też właśnie.
E, więc tak, punkty ucisku są, y, mogą się okazać dobre, jeśli mamy pacjenta dobrze skontrolowanego, mamy go zabezpieczonego y, w pozycji, czyli na przykład jest jakiś tam sobie, y, nie wiem, ramki, siedzi sobie jakiś cwaniaczek, taki powiedzmy klasa, wyższa klasa średnia i zaczyna, co to nie on, bo on jest mistrzem i prezesem i sobie tak siedzi i gada, jak go sobie unieruchomimy, Bartek siedzi na krześle, unieruchomimy, zajdziemy sobie od tyłu i chodź, bo musimy iść i coś tak, okej, bo jest zabezpieczony, nie wywina, jak się zacznie czepać, ja go utrzymam i tak naprawdę jak se sam będzie ryjem jeździł yy, o mój palec tym wrażliwym miejscem, to będzie go bolało jeszcze bardziej, nie?
No.
Yy, więc to są tego typu sytuacje. Natomiast w walce, napaści, jak ja widzę takie rzeczy, że, że nie, teraz wrócimy do tego, gdzie ja go dałem, kurde. Nie, chytaj mnie. Yy, do tego kubotana. Ktoś biegnie na ciebie, jest kurwa i, i coś tam, tak? I my co robimy? Wyciągamy w tym czasie kubotan. Czasami jest tak, że mamy już go w ręce, to ci co ciutkę są mądrzejsi, co pokazują, tak? Naciskam. Tu mamy
Biceps światowej klasy.
taki ten, jak to funkcjonuje w opisach, mięsień pływacki. Jaki to jest, to sprawdzić. Yy, I tu naciskamy i on nagle jest, o, i tam już się rozkłada. To może zadziałać, tak jak mówiłem, w stanach takich, że ktoś jest byle tam cwaniak i coś tam, hej, bo ten i nagle go gwałtownie hop i ten, tak. Ale napaść, że on jest tu i kurwa, bo coś tam, nie. Bartkowi mocno nacisnę, zobaczycie, później będzie miał tutaj ten dziurę, zresztą już udowadnialiśmy sobie tam wcześniej.
No, było.
Yy, takie mocne wgłębienie. Jak nie będzie, o, Bartek nie jest nawet zadrenalizowany, nie chce mi przypierdzielić, po prostu stwierdzi, że ma na to wylane, tak? Jak widzicie, aż mi się
Boli, cholera nie boli, ale...
tactical... Czekaj.
O! Coś tu łapie, coś tu łapie.
Musiałbyś się tak obrócić, o.
O!
Się, yy, cisnąłem tak mocno, że mi się ten tactical pen wyśli, zaczął wyślizgiwać z ręki. Czyli no, no nie, nie słabości, pięść, jak tam zerkniecie, to pobielana jest, więc naprawdę mocno ściśnięta, a teraz od rzucania kartonów w bierze po ten, tą łapę to naprawdę mam ten, <laughs> potrafić trochę ścisnąć. I, i co? No nie chciał i ma, i ma w nosie, nie?
To tylko ból.
Nie chciał i, i, i ma w nosie. I teraz jaka jest jeszcze różnica? Yy, Możemy tutaj. Im bardziej ktoś jest pospinany, tym bardziej zadziała, tak? Tu już jest, tu już będzie bardziej skuteczny. Dlaczego? Bo tu jest blisko splotu nerwowego, e, więc tutaj, jeśli ten mięsień e, tutaj e, część, część wstępująca, wstępująca, e, wstępująca deltoideusa jest mocno spięta, bo dużo dźwigamy, tak jak ja przez pierwsze dni miałem tu napiętą, jak tu dociśniemy, to ból może promieniować aż tutaj, tu do głowy, tak? Także to pogadajcie ze swoim fizją. Yy, tak jest. Albo wybierzcie się do niego, tu naciśnie, to aż rypie aż dotąd, nie? Więc tu jest bardziej skuteczne. Natomiast jest różnica między tym,
A ty.
tym, a teraz zasymulujemy jakieś tu mam spodnie, zasymulujemy sobie cienką bluzę narzuconą i tu już go w ogóle nie rusza. Nie? A to, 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 to cienkie spodnie, bo to są takie biegowe, więc mega cienkie. To taka naprawdę cienka bluzka.
Także Kubotan ok, na plażę.
Eee, więc tak, plaża, lato, czy coś działa, jeśli chodzi o punkty nacisku, ale też nie wszystkie, bo jak widzimy, tutaj się oparł, tu, tu się nie oparł, tak?
Tylko no. Kiedyś robiliśmy dawno temu takie nagranie też z Kubotanem pokazywaliśmy.
Więc są tam miejsca, tak? Nie, chyba mieliśmy raz.
No, chyba dwa lata temu. Jakoś tak.
Znaczy pamiętam tylko na tym trailerze, że tam coś robiliśmy, a takie ten...
Było.
Dobra, nieistotne. Więc yy, są miejsca, na których bardziej zadziała, na tych yy, ten, czyli te, które są proksymalne układu nerwowego będą bardziej skuteczne, te, które są dystalne, czyli bardziej oddalone, tak, dystans, dystalne, proksimo, zbliżenie proksymalne, bliskie, yy, bardziej zadziałają, tak? Eee, teraz tak. Eee, a już zwłaszcza prezentowanie tego dla kobiet jest w ogóle nieporozumieniem i no, no nie, nie wiem, no tak na roboczo to bym za to sa, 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 sadzał, sadzał na krótką odsiadkę jakąś taką do ustawienia priorytetów, chociaż to jest taki niebezpieczny koncept wielu rzeczy, natomiast takie moje, że tak powiem, taka hiperbola dla zobrazowania mojego nastawienia do takich bzdetów. Natomiast tak naprawdę jak mamy już w naszych warunkach Kubotana użyjemy już tylko latem, nie? Bo jest cienkie, hop, hop, do, gdzieś do nacisków, tak? Jak już jest wiosna, jesień, już będzie bardzo ciężko. Zimą już jest absolutnie nie do zrobienia. Yy, więc będzie działał tylko jedną, jedną porą yy, Roku.
Roku w określonych warunkach.
Yy, chyba że bardzo mocno uderzamy, to nawet jak ma taką cienką kurtkę i załadujemy, on się wbije. Przebije, wbije się w ciało, może pęknąć kość. Tylko trzeba mocno umieć dobrze uderzyć, więc kolejne schody, nie? Eee, dla kobiet zastosowanie kubotanu eee, w zasadzie jak dla mnie jedyne to jest to, że eee, dla facetów oczywiście można jeszcze z racji naszych gabarytów, testosteronu, mięśni i tak dalej, można użyć go jeszcze jako wypełnienia ręki po to, że jak uderzę, to sobie nie połamię łapy, nie? A w razie konieczności i tak mogę coś tam ym, pacjentowi zrobić. Natomiast dla kobiet nie uderzają, bo i tak są za kruche, żeby ten... Uogólniając, bo jest parę babek, yy, które pewnie by mnie znokautowały też, nie?
No.
Więc, więc oczywiście, ale uogólniając, yy, to nawet tego bym nie polecał. Natomiast tu w ręce najlepiej jeszcze nie ta jest, ten, to jest taki tactical pen, ale tutaj jest jeszcze tam do zbie-, niby zbieranie D N A, bo jak kogoś zadrapiesz, to tu zostaje materiał genetyczny i coś. Natomiast to jest do, do dupy, bo y, i tak będzie na was pełno materiału genetycznego, a nie można sobie wzmocnić chwytu kciukiem. Więc dla kobiet coś, co można wzmocnić chwyt kciukiem i po prostu bliska jestem, coś nie ten, jest sytuacja zagrożenia, jest y, aktywna próba gwałtu, tak? Taka ostra, niewybredna, czyli podchodzi i coś tam, ciągam i oram po mordzie, ile wlezie, tak, więc jest bach, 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 odepchnięcie, bach i ucieczka.
Sera Szwajcarek.
I to jest jedyne zastosowanie kubotanu dla kobiet. E, oczywiście nie każda sytuacja się do tego kwalifikuje, natomiast u kobiet będzie się kwalifikowało znacznie więcej sytuacji niż u mężczyzn. Bo ostatnio ktoś zwracał uwagę, że no ja sobie nie wyobrażam, że ktoś y, jest bez, ma gołe ręce i żeby go dźgnąć nożem, że można. Można. Jak napastnik jest taki jak ja, waży sto sześć kilo, yy, napakowany jest łysy i, i może jeszcze jakiś tatuaż, czyli generalnie to jest takie, ja mówię, to takie pompowane ego. Natomiast dla przeciętnej osoby ma prawo to wchodzi na psychikę, czyli podnosi poziom wzburzenia wywołanych okolicznościami yy, napaści i, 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 i tak dalej, więc ma prawo sądzić, że to jest ktoś, który tam normy społeczne traktuje przynajmniej luźno.
No.
W, najlepszy, tak, w najlepszym wypadku, nie? Eee, jest, jest kobietą, to tak, to dużo więcej może niż ja i może mu zaorać gębę tym tak samo, tak? Eee, oczywiście dobrze jest wiedzieć jeszcze do tego pewne rzeczy, o których mówię co do sytuacji przed starciem i po starciu, kiedy zaczyna się następna walka, no bo teraz trzeba pokazać, że to nie było moje widzimisię, że mu wydłubałam oczy, yy, ten, przedziurawiłam nos i powybijałam wszystkie zęby, nie? Więc trzeba umieć to przedstawić, umieć wyartykułować, nie kłamiąc, ale yy, tak, żeby to po prostu przedstawić tak, jak to było. Ludzie nie umieją tego robić, no ja tego uczę między innymi.
I odpowiednimi słowami też przede wszystkim.
Tak, no bo słowa mają znaczenie i policjant czy wymiar sprawiedliwości to są ludzie, którzy niestety nie mają tej wiedzy, którą my mamy i oni będą na pewne rzeczy reagować podświadomie i po prostu coś, co dla was jest normalnym określeniem, dla nich będzie wzburzające, nie?
Mm.
I już może być jakiś problem z tego tytułu. Niezamierzony i nie ten, ale już no, nie, pewnych rzeczy nie oszukacie. Zwłaszcza, że jeśli sobie nie zdają z tego sprawy, że ich akurat filtr rzeczywistości w ten sposób działa, no to macie minusa w ich przekonaniu całkiem słusznego, tak? Bo oni nawet na tym nie wiedzą, więc nawet nie ma jak z tego wybrnąć. Yy, więc to jest yy, dla kobiet. Dla facetów zastosowanie kubotanu, to już mówiłem, można wtedy śmielej uderzyć, bo jest mała szansa na połamanie kości, bo nawet jak trafimy tymi, to one są wsparte, jest znacznie trudniejsze, a w razie czego i tak można sobie popracować.
No.
Widzimy, też tak, też tak umiem, nie? To nie jest filozofia sobie tutaj pomachać, ale yy, no, to takie tam trzyliterowe systemy tylko. Yy, więc, więc, yy, więc to jest, to jest dla facetów. Punkty witalne, jeszcze raz przypominam, proksymalne, bliskie tutaj układu nerwowego, tam nacisk, tu nacisk, tutaj miejsca trójkąty szyi, tak zwane, otwieramy stronę do anatomii, trójkąty szyi, tam podpinamy to ten, to, aha, bo to, to twoja czy moja?
Twoje.
To tam to zadziała, nie zadziała, mała szansa, żeby działało gdzieś, gdzieś tutaj, tak? Oczywiście, gdzie, gdzie może zadziałać, ale to, to jest ciężka sytuacja, jak będziemy mieli, Bruce się pokusi, jest dystalnie, ale tu pod rzepkę, kolano tam od boku, czy tu, tu jest bardzo cienko, tu przebiegają tętnice, żyły, nerw kulszowy tam przechodzi i ten, więc tam zaoranie, czy tutaj właśnie wbicie pod rzepkę, znaczy wbicie, mocne wepchanie, może być, że będzie wbicie, to, to ten, to, to też zadziała, zadziała również, również tam.
Mm.
Także tyle odnośnie, teraz szybkie pytania. Szybko przechodzimy do pytań, ale niestety tylko tych, co krótszych, bo już za mną wydzwaniają, za Bruce'em wydzwaniają.
Eee, poprawne kopnięcie na kolano. Yy, nie, szczegółowe, że tak powiem, niuanse techniki yy, to, to ten, to, to nie są, nie są, nie są tam publiczne.
No.
Znaczy, no mogę pokazać na kolano, jak wygląda, ale, ale konkretów, yy, precyzyjnie mechaniki tłumaczyć nie będę.
Kastet. Z tego co mi wiadomo, samo posiadanie kastetu jest nielegalne.
Kastety są nielegalne. No właśnie, tak, z tego co mi wiadomo też, także nie. Natomiast jeśli jest to coś, narzędzie zdobyczne, którego użyjesz jako kastet, bo sytuacja tego wymagała, czyli na przykład, nie wiem, tarzaliście się gdzieś jakieś tyły, tyły sklepu, leżały te y, zakrętki, kurde, od tych, y, jak to się nazywa, od zaworów, tak? I niektóre są na tyle duże, one są okrągłe, ale że możesz tam wsadzić palce i powiedzieć, że cię lali, założyłeś, bo sobie te coś tam i, i takim zaimprowizowanym, zaimprowizowanym kastetem gościa zlejesz.
No.
Jest to trochę inna sytuacja, tak? Natomiast kastet jako kastet, no nie, jest aty aty, jak będziesz miał. Yy, Wheezy Games, to jest długie, to jest długie, to jest długie pytanie. Długie pytanie.
Drugie pytanie, no i nie, niekoniecznie do policjanta, tylko bardziej sąd, prokuratura.
Znaczy długa odpowiedź na, na
Bo no.
To są rozwojowe, to są rozwiązania szczegółowe. E, tak, teleskop lepszy niż Kubotan. E, to są długie pytania, także Wheezy Games to jest tylko e, ten. E, te, jak to się nazywa? Te, te treningi, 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 konsultacje, konsultacje personalne i, i szkolenia. E, no ten też ma
Też, bo on przechodzi, jest szeroki, węższy i na końcu jeszcze węższy, także z tym bym uważał okolice szyi.
w miarę, jest w miarę ostry, tak. I jeszcze są ten, także tak, kobiety jak, jak jest napadnięta, tak wszystkie, jak ja zacznie machać w furii, to okej. Natomiast facet, jak Bartek mnie napadnie, ja zacznę machać byle jak mu zrobię krzywdy tym, a łatwo jest tym zrobić krzywdę, jak tak po prostu siłowo zaczniesz machać, to potem mam bardzo duży problem.
Bardzo łatwo.
Natomiast jeśli wiem co i jak, to mogę bardzo fajnie sobie go użyć ja jako ja do skontrolowania go, żeby jak szybko zakończyć y, sytuację, czyli po prostu jeśli go sobie e, zabezpieczę, bo na przykład e, nie wiem, zamachnął się na mnie, uderzył, schodzę sobie, hop, i teraz, żeby go kontrolować, to tu mu właśnie wbijam, czyli wiemy słowo na P proksymalnie tutaj w captura, e, albo tu gdzieś w, w, w ten e, więzadła karkowe, tak, czy w prostownik grzbietu tam, ale tutaj i tu nacisnę i o, i tu, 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 będzie, tu będzie posłuszny, mam na tyle kontroli, że on się z tego nie, nie miał bardzo ciężko wywinąć dużo siły, ale znowu mogę go tu naciskać, natomiast muszę pamiętać o tym, że jak Musi być pełna świadomość. Ja muszę czuć jego obie ręce na swojej ręce, że on coś tu próbuje robić. Jak czuję jedną rękę, a tamtą nie czuję, żeby mnie coś robił drugą ręką, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent sięga po jakieś narzędzie i na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie to nóż, yy, więc wtedy muszę szybko go zglebić ten albo odpuścić, albo po prostu ten, tak?
Coś kombinuję.
Także to jest, to są, mówię, zaawansowane yy, rzeczy. Yy. Szczegółowa technika, no wiesz co, jak ma ugiętą, to nie trafisz.
Tak, położyć się.
No tej, o tej, nie, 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 kopnięcia w kolano.
To.
Yy, nie, no dowolne, bo pytanie jeszcze ten, to na szybko. Możesz od przodu, tylko musisz mieć taki balans, że tak, że nie stanąć tam i nie przelecieć, yy, zwłaszcza jak jest kilku, więc musi być odpowiednio dobrany dystans, yy, że mogę wystarczająco nogę wyprostować w tamtą stronę, żeby doprowadzić do przeprostu, przynajmniej uszkodzenia albo złamania i żebym się przy tym nie wywrócił, tak? E, więc tutaj nad rzepką, tutaj wtedy będzie odwr- odwrotny odruch na zginanie uruchomiony i yy, to jest to, co z młoteczkiem, nie? Pukamy nad, najlepiej pod, ale nad też zadziała, tylko wymaga mocniejszego uderzenia. Yy, czyli ciężko, żeby lekarz nasz pukał jakoś tam mocno tym młotkiem, łatwiej mu lekko puknąć pod kolano, ale tu mamy masę nogi, więc tutaj to też zadziała, no on sam tą nogę nam rozprostuje.
Mm.
Chyba że jest tego świadomy i świadomie zablokuje, tak? Bo my jak walczymy, też się kopiemy, chodzimy i hop, i żeby sobie nie zrobić, to yy, no mamy ten, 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 ten odruch, że tu się coś zbliża, to jest ten, więc od tej strony może być od boku, ale od boku to nie jest takie idealnie od boku, tylko powinien być tak czterdzieści pięć stopni, bo to będzie fajnie nogę rozprostowywało, yy, nie będzie się ześlizgiwała, bo tak całkiem, yy, to jest te w cudzysłowie od boku, to jest takie czterdzieści pięć stopni, bo całkiem od boku tutaj yy, często go, bardzo często go obróci, to też jest fajne, bo sobie po prostu on tam sobie tam klęknie, nie? I, i wtedy mogę brać go tam za łeb, obezwładniać i, i ten, i tak dalej. Dobra, kochani, jest dwadzieścia minut. Na ulicę tak o, do złamania, tu od przodu, czy, czy te w cudzysłowie od boku do złamania, to jest poważne uszkodzenie ciała, więc określone sytuacje, a nie tak sobie o hop hop, bo mi coś, bo mi coś, bo mi coś ktoś burczy i, i mi się to nie podoba.
Bo to jest robione z premedytacją.
Natomiast w trakcie młócki gdzieś tam tutaj się szarpiemy i coś tam i się pogarsza i pogarsza, pogarsza i, i coś tam albo wyciąga grzebie, wyciągnął jakąś rurkę, wyciągnął nóż czy coś.
Możesz lecieć, kurde, kolana, ręce, tu co tam podejdzie, nie? Yy, natomiast same dla wytrącenia z równowagi, czyli tylko wtedy na tylnią nogę. Tylko wtedy na tylnią nogę. Kolano, tak? Jesteśmy i tu dla rozbicia mu równowagi, hop, żeby go rzucić. Notabene to będzie też rozwiązanie przy nożu, jak pamiętamy. Tutaj, tutaj jesteśmy, on bie, przekłada nóż. Mi się to miałem. Hop, łapię go, zatrzymuję, rozciągam, tak? Zachodzę go nogą do tego rzutu i przewracam, nie? Także tu ta samo. Ruchy są te same, tylko kwestia użycia. Dobra, yy, kończymy.
Kończymy.
Jasiek N T, dzięki jeszcze raz za super czaty. Yy, polecamy innym. Fajna sprawa, bardzo poprawia nam samopoczucie. Yy, także, moi drodzy, my musimy lecieć. Bądźcie bezpieczni zawsze. Yy, live'y są zapisane, są na kanale, przynajmniej ja je widzę, że są. Nie wiem, jak to jest od waszej strony, także poprzeklikiwać tam zakładki i zobaczcie na te live'y. Zobaczcie na te live'y, po, powinny być dostępne, a jakby nie ma, to ten. Eee, no, masz mnie na, na F B, ale nie każdy temat jest do pogadania prywatnego na F B. To, że mówię, że prywatnie, to nie, że jest prywatnie, tylko yy, mówię, szkolenia, konsultacje prywatne, czyli no niestety za hajs, tak? No, praca. E, także nie wszystkie rzeczy, dużo rzeczy, jak ktoś do mnie pisze, to pisze prywatnie, doceniam wsparcie, zainteresowanie, także w kontakcie prywatnym bardzo wielu osobom, zresztą tak jak tobie nieraz bardzo dużo rzeczy zdradziłem, które, yy, których normalnie nie mówię i w nagraniach nie powiedziałem i nie powiem. I, i, i tak robię gdzieś tam w tych, natomiast nie, no nie wszystkie rzeczy, nie? O, także dajcie znać, jak z tymi live'ami, czy je widzicie, jak nie, to pokombinuję, bo ja mam je zapisane, ja je widzę na swojej stronie YouTube'a, w, w tym studio, w kreatorze, także to wszystko tam, wszystko tam jest pozapisywane, nie? Okej. Ankieta, czy chcecie Bruce'a więcej, lajki, yy, lajki, super czaty i tyle. Yy, moi drodzy, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze. Jeszcze możesz coś powiedzieć, bo jeszcze tu jest, zanim dam okej, tu.
Bawcie się dobrze. <laughs> Do zobaczenia.